Powiedziałabym odkrycie tego naszego roku, ponieważ z wieloma rękodzielnikami współpracujemy, ale jesteśmy troszeczkę też takimi wędkarzami talentów, wędkarzami, wędkarzami tutaj różnych rękodzielników i pasji. I przed nami pani Malwina Perlińska. Pani Malwino, chciałabym, żeby opowiedziała nam pani o swojej pasji.
Dzień dobry. Tak naprawdę moja przygoda z szyciem zaczęła się jako dziecko i właściwie każdy mój wybór później szedł w tym kierunku, więc szkoła policealna w projektowaniu ubioru, technik technologii odzieży, później studia również z projektowania ubioru, więc gdzieś tam w dalszym ciągu tutaj szłam tą drogą. Pierwsza moja działalność rozpoczęła się w dwa tysiące jedenastym roku. Wtedy zaczęło się od małych przeróbek krawieckich, sukienki wieczorowe. Szyłam też, pochwalę się troszeczkę, swoją suknię ślubną, więc gdzieś tam mogę się tym poszczycić. No i jakby ta działalność cały czas w tym kierunku idzie. Jestem ogólnie z Witkowa, przeprowadziliśmy się tutaj do Turku i tutaj skupiałam się bardziej na rzeczach takich prezentowych, bo kocham prezenty. Zresztą myślę, że jak każdy, kochamy je dawać, więc też je produkuję. Mamy hafciarkę komputerową, więc no tutaj korzystam z dobrodziejstw tej hafciarki. Nie tylko projektuję loga firmowe i wykonuję na odzieży roboczej, ale właśnie wykonuję takie upominki jak ręczniki czy poduszki. I
Może przejdziemy do opowie- Przejdziemy może teraz do opowiedzenia, bo asortyment mamy szeroki. Może najpierw zaczniemy od fartuszków, które pani ma. Zobaczcie, idealny prezent zarówno dla niezłej babeczki, jak i dla niezłego gwiazdora. Jaka cena jest takiego fartuszka?
to jest koszt osiemdziesiąt pięć złotych, to jest wszystko ręcznie wykonane. Oczywiście haft taki troszeczkę na wesoło. Myślę, że no w kuchni też czasami trzeba sobie to życie jakoś ubarwić, bo no nie każdy lubi gotować, więc chociaż strojem też można sobie to jakoś zakolorować, że tak powiem. Tak. Yy, ogólnie chciałabym powiedzieć, że bardzo kocham czapki, zresztą co widać. I w tym roku oczywiście króluje ta mikołajowa czapeczka. Ona kosztuje czterdzieści dziewięć złotych, więc bardzo gorąco polecam. Zresztą panie już się w niej zakochały i naprawdę zlecenia są, więc bardzo się cieszę. Kolejny model czapki, który też bardzo lubię, to jest autorski model czapki, taki, taki krasnalowy. To jest również haft wykonany na hafciarce komputerowej, to jest koszt czterdzieści pięć złotych. Bardzo fajna czapeczka na zimowe szaleństwa i dla dorosłych, i dla dzieci. Tutaj również chciałabym pokazać czapeczki, które, pochwalę się, też wykonuje moja siostra. Ona robi to na szydełku. Są bardzo piękne, cieplutkie. Kosztują siedemdziesiąt pięć złotych.
Na szydełku również chciałabym pokazać tutaj te torebki. Na pewno już je znacie, to są torebki Oreo, trochę w formie takiej bardziej sportowej. To jest koszt sto pięćdziesiąt złotych, także serdecznie zapraszam, są bardzo piękne.
Jak widzimy, dostępne w różnych kolorach. Pewnie też można zamawiać jakieś swoje kolory.
Tak, oczywiście torebki i czapeczki, wszystko jest na zamówienie, więc no nie mam tego asortymentu jakby tak na sklepie, więc wszystko zamawiamy, pod klienta robimy. Tutaj chciałabym pokazać ręczniki, bardzo ciekawe prezenty właśnie z ręcznikami, również z haftem komputerowym. Też takie troszeczkę na, z humorem, więc bardzo polecam taki boksik. To są ręczniki kąpielowe siedemdziesiąt na sto czterdzieści i to jest koszt sto pięćdziesiąt złotych.
Myślę, że też niedługo Dzień Babci, Dziadka, można też pomyśleć w tym kontekście.
E, tak, to jest w ogóle okres taki szaleńczy, więc naprawdę wtedy tych upominków idzie jak najwięcej, więc też bardzo mnie to cieszy. E, tutaj mamy takie zestawy z kosmetykami. E, uważam, że to jest fajny prezent, taki bardzo praktyczny e, i również dla takiej e, gwiazdy. E, myślę, że to też będzie ciekawy prezent i takie prezenty kosztują sześćdziesiąt pięć złotych. Tutaj mamy również zestawy ze szklaneczkami, trzy małe ręczniczki, więc myślę, że tak dla mamy, dla babci, dla cioci jak najbardziej. Koszt sześćdziesiąt złotych. I chciałabym jeszcze pokazać poduszki. Tak, bardzo proszę. Poduszeczki wydaje mi się, że chyba każdy lubi, bo to jest taki produkt, który gdzieś tam nas relaksuje, lubimy się przytulać, więc tutaj też chciałabym je pokazać, bo są bardzo ładne, też z haftem komputerowym, takie złote na święta. Każda poduszeczka, którą zamówicie, oczywiście jest ładnie zapakowana, z kokardką. Moje logo oczywiście tutaj macie też również w różnych kolorach. Możecie zamawiać tak naprawdę z haftem, jakim chcecie, jakie lubicie. Te poduszeczki kosztują pięćdziesiąt pięć złotych. I tutaj troszeczkę zaszalałam, z tego względu, że mój synuś bardzo lubi się przytulać, więc gdzieś tam tą podusię zadedykowałam dla niego. Jest taka miła, przyjemna w dotyku, również haft tutaj wykonany i komputerowo, później przyszywane te kuleczki ręcznie, to jest koszt siedemdziesiąt pięć złotych. Także gorąco zapraszam do, na stronę facebookową M P Studio Krawieckie i życzę wszystkim wesołych świąt. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam oczywiście.
Dziękujemy bardzo. My oczywiście zachęcamy wszystkich do obserwacji naszej transmisji, do rezerwowania produktów. Jeżeli nie uda się Wam dzisiaj, to zachęcamy do odwiedzenia, tak jak Pani mówiła, stron facebookowych czy kontaktu poprzez naszą stronę internetową.